Witajcie, z tej strony Kazumi i mam dla Was spoiler odnowionego konia duńskiego gorącokrwistego, jego wszystkie animacje, umaszczenia, cenę i gdzie będzie się znajdować i tym podobne. Także serdecznie zapraszam do oglądania, a Wy nie zapomnijcie o zostawieniu łapencji w górę, subskrypcji i dzwoneczku, żeby być zawsze na bieżąco właśnie z takimi fajnymi newsami naszej pikselowej gry. A moich wszystkich wspierających pozdrawiam serdecznie. Okej, kochani, aktualnie teraz co widzicie na ekranie, to tak naprawdę ja widzę pierwszy raz. I najpierw zacznijmy sobie od animacji tego konia. Tutaj mamy taki stępik. Taki bardzo ujeżdżeniowy. Tutaj jest kłus. Również taki bardzo ujeżdżeniowy, dostojny. Tutaj mamy galop. Generalnie tutaj mi troszkę przypomina z tego galopu może lipicany, bo one też tak chodzą, ale okej. Tutaj szybszy galop oczywiście. No i moi drodzy, cwał. Oczywiście też w zwolnionym tempie. Tak wygląda cofanie. A tak skacze. Teraz oczywiście można skakać również i z kłusu. Wcześniej można było tylko z galopu. Więc tutaj CC Creations pokazuje z kłusu i z galopu też ogólnie z kłusu i z tych szybszych galopów i cwałów i w ogóle. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co o tych koniach sądzić, bo one tak nagle wyszły i tak nie wiem szczerze, co mam o nich myśleć. Tu mamy oczywiście zatrzymanie i w zwolnionym tempie. I tak dębuje. Dębowanie takie po prostu, takie zwyczajne. A tak prezentuje się animacja specjalna, czyli typowo ujeżdżeniowa, jak się nie mylę, to chyba jest piaf. A tak wygląda animacja druga specjalna, czyli jak idziemy sobie teraz kłusem lub stępem i przytrzymamy Shift plus W, czy strzałkę. Tak prezentuje się w sprzęcie wraz z postacią oczywiście. Jakiego animacje też wyglądają. Szczerze, normalne animacje są dość w porządku, ale widać, że ten koń jest taki typowo ujeżdżeniowy. Naprawdę to jest typowo ujeżdżeniowy. A teraz, moi mili, przejdziemy już do umaszczeń tego nowego konia. Tak prezentuje się taka ta focza, która będzie znajdować się w Forcie Pinta.
Generalnie ten koń będzie miał na fryzurę warkoczyki, taką krótszą, w sumie wzgoloną, irokeza standardowo, taką troszeczkę dłuższą, koreczki oczywiście, a na ogonie będzie mieć na przykład oczywiście warkocz i nowy taki ogon spleciony. Tak prezentuje się drugie umaszczenie, czyli takie siwe w jabłuszka. Dalej mamy takiego pięknego kasztana. Następnie mamy gniadosza, który szczerze mi się podoba, bo to umaszczenie jest takie samo jak u Shaira, którego też bardzo lubię. Myślę, że to jest jedno z ładniejszych umaszczeń. Kolejny to jest taki ciemniejszy kasztan, który też mi się mega podoba. Dalej mamy Karusa. Myślałam, że u Karego będą jednak te odmiany, ale niestety jednak ich nie ma. Więc to jest taki zwyczajny cały kary koniuch. A siódmym umaszczeniem jest takie kremello. Tutaj nie było zaznaczone, który z aplikacji. Być może który z nich będzie, nie wiadomo. No ale to jest najmniej istotne.
Tak wygląda porównanie z kucem Dartmoor, ze startowcem i z szajerkiem. Będą one dostępne w dworze Srebrnej Polany, a ich koszt będzie wynosił 950 Starcoins. A na Jorwiku mają pojawić się już 8 listopada, czyli już niebawem, w sumie za 2 tygodnie. Także to jest już na tyle. Generalnie dajcie znać w komentarzu koniecznie, który koń najbardziej Wam się podoba z tych wszystkich. Mnie najbardziej zauroczył gniadosz oraz ten ciemny kasztan. Jasny kasztan jest naprawdę też również ładny oraz siwy jabłkowity również. Jednakże te dwa pierwsze, które wymieniałam, są naprawdę moim zdaniem świetnie zrobione, jeśli chodzi o umaszczenie. Uważam, że te konie nie są złe, nie są też jakieś takie ultra bardzo super, ale moim zdaniem są dość dobrze zrobione i są po prostu końmi tak już typowo, jakby sam zespół zrobił je typowo pod ujeżdżanie. Także no, wy dajcie w komentarzu, którego byście zakupili oraz dajcie swoją opinię ogólnie na temat chodów i po prostu tych koni. Także na tyle, trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie o zostawieniu łapencji, subskrypcji i dzwoneczka, żeby być zawsze na bieżąco.